Yo, siemano, z tej strony Arto G T Min, dzisiaj z Adim, yy, przywitaj się.
Cześć.
Dzisiaj będziemy robić poradnik, jak pobrać Fortnite, więc myślę, że ten poradnik będzie bardzo ciekawy. Na pewno to jest bardzo ciężka robota. Bardzo ciężko to pobrać, jest to naprawdę bardzo trudno, ja nawet nie wiedziałem. Ale się nauczyłem i teraz mogę wam to pokazać. Wpisujecie sobie w przeglądarce internetowej Epic Games. Wpisujecie Epic Games. Yy, wchodzicie w pierwszy link. Właśnie tutaj ja już mam to pobrane Epic Games i Fortnite, jak widzicie, więc teraz nie będę tego robił. Czy to mi się wszystko jeszcze w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa. I tutaj pobierz Epic Games w prawym górnym rogu. Musicie to kliknąć, ja już tego nie będę robił, no bo mi już się to pobrało. To będzie wam się pobierało około dziesięć minut. Około dziesięciu. I teraz yy, yy, właśnie jak już wam się to zainstaluje, to wchodzicie w ten program, yy, idziecie w sklep, wyszukaj, wpisujecie Fortnite. Wpisujecie Fort...
A mogę coś powiedzieć?
Tak, zaraz. Fortnite i tutaj yy, to instalujecie. Ja już to mam zainstalowane, więc tego nie będę robił. No i teraz powiedz to, co chciałeś.
Bo jak była mowa o tym internecie, to taki nasz kolega, którego pozdrawiam, Bubu, ma taki bardzo dobry internet, przy którym mu się Fortnite pobierał cztery dni.
Mhm. A bardzo polecamy, jak Bubu to oglądasz. No i co, widzowie, to by było na tyle. Dziękujemy za subskrypcję na tym naszym kanale. Mamy aż jedną. No i co? Dziękuję. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć. Piona.